Myślę, że większość osób mojego pokolenia będzie kojarzyła artystę, o którym dzisiaj będę mówić. Pewnie bardziej jego głos, który dobywał się w niedzielne wieczory z telewizora, kiedy śpiewał o gumisiach walecznych, które na pewno pokonają wroga. No i oczywiście chodzi tutaj o Andrzeja Zauchę. I z jednej strony jakby to jest muzyk znany bardziej właśnie jako wokalista, ale z drugiej strony ja widzę tutaj ciekawy materiał, jakby to była bardzo ciekawa postać, osobowość, której jakby biografia została przesłonięta przez tragiczny finał, a ja chciałbym się skupić jakby na całej tej opowieści i bazując na wszystkich obecnie dostępnych biografiach Andrzeja Zauchy, przedstawię dzisiaj moją wizję biografii czy interpretacji biografii tego świetnego człowieka, muzyka. Także zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. Myślę, że będzie ciekawie.
Pytał, jak się masz, jak się czujesz. Ktoś z kim już wojnę gwiazd ryzykuje ktoś, to samymi ulicami, tramwajami, potem okręcie nie spotyka mnie.
Jak słychać, Zauchę znają też moje dzieci. Tutaj akurat to był wokal mojego starszego syna, który czasami zagaja, mówi: posłuchajmy Zauchę. Zna na pamięć tę piosenkę i chyba jeszcze Lino Skoczek. Także może nie będzie wokalistą, ale przynajmniej będzie miał dobry gust muzyczny. Ja się wychowałem gdzieś na gumisiach, ta tradycja, powiedzmy, w naszej rodzinie jest kontynuowana. Ale zajmijmy się teraz może już samymi biografiami. Zacznę chronologicznie. Tutaj to jest Andrzej Zaucha, Krótki szczęśliwy żywot. Książka składająca się w zasadzie z takich migawek, krótkich wywiadów z osobami, dosyć znanymi osobami, które gdzieś współpracowały z Andrzejem Zauchą na przestrzeni jego kariery, które, jakby ta książka to jest taka migawka, która ma pokazać jakby troszeczkę raczej pozytywnie Andrzeja jako ciekawą postać, ale jakby to nie jest kompleksowa narracja, to są właśnie jakieś takie migawki, anegdotki, które pokazują szczęśliwego, nietuzinkowego człowieka i to czyta się bardzo, bardzo przyjemnie, no niestety bardzo krótko, bo to jest jeszcze sporo, sporo takich zdjęć i no samego tekstu na tych 150 stronach, no to jest w zasadzie rzecz do pyknięcia w jeden wieczór, ale no niestety nakład wyczerpany, stara rzecz, trudno znaleźć. Tutaj z takich anegdot to jakby poza tymi niektórymi zabawnymi są też takie anegdoty, które no dzisiaj nie do końca do nas przemawiają, kiedy tam jedna z osób mówi o tym, że Andrzej Zaucha był dobrym kucharzem, no bo gdzieś tam sprzątali chyba jakieś mieszkanie, no i Zaucha znalazł jakąś konserwę i ją ugotował. No jakby w dobie MasterChefów, gdzie jak otwiera się, włącza się telewizor, pęka jajko, no jakby to jest jakby zupełnie inny level i jakby Ta anegdota się zestarzała chyba trochę niefajnie, ale jakby to też pokazuje, jakby jak my wszyscy się zmieniliśmy. Kolejna biografia, to jest akurat najnowsza rzecz, Życie bierz mnie, Jarosław czy Jarek Szubrycht. Książka z 2021 roku. Dosyć już materiał jest znacznie, znacznie większy. No i to jest tej książki jednocześnie zaleta i wada. Zaleta, no bo dostajemy jakby pełnokrwisty obraz całego życia Andrzeja Zauchy. Wszystkie, jakby całe koleje losu jakby towarzyszące jeszcze poznaniu się nawet rodziców. Jakby to jest taka panorama, potężny taki pejzaż przez życie. I czasami jakby tutaj aż toniemy w tych nadmiarze szczegółów, no bo pojawia się jakiś tam artysta, człowiek, który pomagał Andrzejowi Zausze w stworzeniu jakiejś tam płyty i dostajemy jakiś dwu-, trzystronicowy biogram tegoż artysty. Jakby po 10. osobie zaczyna nam się kręcić w głowie i się zastanawiać jakby, czy to jeszcze jest, o czym my czytamy. Jakby to jest, z jednej strony to jest wada, z drugiej strony jakby to też pokazuje nam, znaczy więcej się dowiadujemy o całym środowisku muzycznym, ówczesnym środowisku muzycznym i po prostu trzeba się troszeczkę przestawić i nastawić na coś innego. To tu nie jest tylko sam Andrzej Zaucha. Druga rzecz, Szubrycht ma jeszcze jedną tutaj fajną zaletę, on mianowicie bardzo ciekawie, on nie boi się iść trochę dalej i interpretuje, kwestionuje niektóre takie utarte schematy czy prawdy, które gdzieś tam są powtarzane właśnie w tej poprzedniej, w tej pierwszej biografii. On pokazuje na przykład, że ta anegdota o tym kajakarstwie, o tej olimpiadzie, że to w zasadzie był jakiś taki tekst motywacyjny trenera kajakarstwa. Jakby Andrzej Zaucha był bardzo dobrym kajakarzem, był chyba mistrzem Polski, znaczy na pewno był mistrzem Polski w kajakarstwie. Gdyby trenował, pewnie gdzieś tam w perspektywie pojawiłaby się olimpiada, ale jakby to dla niego w momencie, kiedy on rezygnował, olimpiada to było coś niedostępnego i to była po prostu gadka motywacyjna trenera. Druga rzecz to opowieść o tym, że zecerem został dzięki kontaktom matki. To akurat pojawiała się gdzieś tam w drugiej książce, o której teraz za chwilę będę mówił, ale Szubrycht mówi, no nie, że to raczej wyglądało w ten sposób, że po prostu ten po wybrykach Zauchy pijany ojciec go tam gdzieś odebrał, no i po prostu w trakcie spaceru zauważyli ogłoszenie, że trwa nabór do szkoły zecerskiej, no i w zasadzie, żeby troszeczkę jak najłatwiej, jak najszybciej załatwić ten problem, a ojciec gdzieś go tam pchnął. Także to są takie smaczki, które gdzieś wyłapuje Szubrycht i które bardzo mi się podobały. I on pokazuje nam człowieka właśnie takiego pełnowymiarowego, który nie boi się życia, który wie od początku, czego chce, ale nie zawsze podejmuje decyzje, które prowadzą najkrótszą drogą do celu. I on Tutaj Szubrycht też pokazuje właśnie, że Zaucha nie potrafił w układy, nie potrafił w znajomości, nie potrafił tego wyzyskać, przez co właśnie jego droga była taka wyboista do tej sławy, którą w zasadzie osiągnął tuż przed swoją śmiercią. I musimy, jakby tutaj przestrzegam właśnie tylko przed jedną rzeczą, przed tym nadmiarem faktów, ale mówię, to niekoniecznie jest wada tej książki, po prostu trzeba być świadomym, że Szubrycht no, <laughs> lubi research. Serca bicie Katarzyny Olkowicz i Piotra Barana, to jest książka z 2020 roku i ona, to jest, bym powiedział, coś pośredniego między Szubrychtem a tym krótkim, szczęśliwym żywotem, bo to jest 270, no niecałe 270 stron samej treści. I w taki prosty, linearny sposób dostajemy opowieść jakby od początku życia Andrzeja Zauchy do tragicznego finału. Tutaj jakby ta książka bazuje znowu na krótkim, szczęśliwym żywocie, ale dodatkową jej wartością jest spory wkład tutaj Krzysztofa Piaseckiego, tego komika czy kabareciarza, który też ciekawą myślą tam się dzieli, mówi, że jakby, że rzadkim fenomenem jest to, żeby mężczyźni po 40 zaprzyjaźniali się tak blisko. Jakby i to sporo też mówi o obu tych tutaj panach, bohaterach. Także ta książka, jeśli chodzi o sam finał, czyli zabójstwo, to znowu jakby to też jest ciekawe, że z tych książek najbardziej szczegółowo o samej sprawie, powiedzmy tej kryminalnej, mówi Sławomir Koper w Zbrodniach z namiętności. Tutaj akurat nie mam przy sobie już, gdzie Koper jakby szperał w aktach sądowych i jakby on pokazuje tę całą opowieść dotyczącą morderstwa Zauchy jako taką tragedię antyczną, gdzie jakby tutaj znowu mamy femme fatale, czyli Zuzannę Leśniak, która na początku związała się z Francuzem Yves'em Goulin, jeśli tam dobrze pamiętam, które miał być dla niej taką deską czy trampoliną, dzięki której miała się wybić do wielkiej kariery. No okazało się, że no Francuz jest deską dosyć zbutwiałą i z tego powodu jakby gdzieś był dla niej, dla Zuzanny raczej źródłem utrapienia. No i kiedy zobaczyła, że gdzieś tam Andrzej Zaucha wybija się, zyskuje sławę i później jeszcze traci żonę, no to weszła jakby tutaj w rolę pocieszycielki, przygarnęła zrozpaczonego Zauchę. No i doprowadziła do katastrofy, no bo i Koper, i tutaj autorzy mówią jasno, że jakby, że Zaucha próbował gdzieś, nie chciał tej konfrontacji, a Zuzanna Leśniak jakby też nie, ona jakby liczyła na to, że problem sam się rozwiąże i nie potrafiła jakby z jednej strony skonfrontować Francuza Yves'a Goulin z prawdą, a z drugiej strony no jakby czekała, aż się problem sam rozwiąże, no i niestety rozwiązał się, jak się rozwiązał. Czytałem, czy raczej próbowałem czytać również Wiśniewskiego, jego opowieść o życiu. Jakby to był ciekawy zamysł, bo tu chodziło o pokazanie jakby tej całej sytuacji z perspektywy zdradzonego męża Yves'a Goulin. Tylko no, problem tutaj polegał na tym, że autor starał się z tego zrobić jako taką ckliwą, romantyczną opowieść, no, której się po prostu, znaczy nie, no, ja nie wiem, no może ktoś to lubi, ale ja nie byłem w stanie przez to przebrnąć i mimo dwukrotnych prób musiałem się poddać, także jakby okej, całego materiału nie przebrnąłem dotyczącego Zauchy, ale no tutaj spróbujcie sami, bo ja naprawdę myślę, że już nie będę próbował. Dla mnie Zaucha, szczególnie właśnie po lekturze książki Jarka Szubrychta, to jest nietuzinkowa postać, bardzo ciekawy człowiek, który z jednej strony właśnie przezwyciężał swoje słabości. On miał też, oczywiście miał swoje kompleksy, on był niewielkiego wzrostu, też parokrotnie w wywiadach o tym wspomina, jakby, że to gdzieś tam nie było dla niego łatwe. Starał się właśnie swoje kompleksy przekuwać w siłę. To był naturszczyk, genialny wokal, muzyk, szczęśliwy mąż, ojciec, który szczególnie właśnie po śmierci swojej ukochanej żony, ojciec, który musiał jakby nauczyć się ojcostwa na nowo. Jakby to nie było, mimo jakby tego flow, jakby z boku można popatrzeć, że to był znany artysta, ale on nie miał łatwego życia, ale myślę, że gdybyśmy z nim porozmawiali, to byśmy nawet nie wyczuli tego, jak to życie było niełatwe, jak często gdzieś musiał właśnie wyjeżdżać na saksy, grać do kotleta i wychodził na to jak Zabłocki na mydle, to tutaj też Szubrycht sporo o tym mówi, jak dużo żerowano właśnie na tych muzykach i po zachodniej stronie, ale też tutaj ZAiKS, czy nie pamiętam jaka tam instytucja nimi zarządzała, że to było po prostu, no oni byli źródłem tanich, łatwych pieniędzy dla osób ich otaczających, a niekoniecznie dużo pieniędzy sami mogli przewozić. Także to też jest jakby taka ciekawostka. I Zaucha tutaj mi się jawi jako taki właśnie szukający artysta, wirtuoz. I u Szubrychta ta śmierć przychodzi z boku i właśnie tutaj jakby szukający sensacji mogą czuć trochę lekki niedosyt, no bo myślę, że jakieś, nie wiem, 5, 6 może procent treści książki poświęcone jest tutaj temu wątkowi sensacyjnemu, ale jakby ja tutaj się zgadzam z autorem znakomicie, bo jakby ta biografia sama w sobie jest znacznie ciekawsza i ten wątek sensacyjny dla mnie jest, bym powiedział, taką kwestią drugorzędną.
I jakby ta jego brawura Zauchy, to jego poczucie humoru tutaj przewija się na każdym kroku. To poczucie humoru, kiedy on gdzieś w trakcie Sylwestra zabiera mikrofon jakiemuś cyganowi i przejmuje imprezę, jakby ludzie wpadają w szał, w euforię. No i cygan przychodzi tam do przyjaciela Zauchy i mówi: drugi raz mi nie przyprowadzaj takiego gościa. Albo kiedy stawia się w obronie prostytutek i zostaje przeskopany przez Alfonsa. Jakby świetne, świetne historie, świetne anegdoty. I to właśnie dostajemy w zasadzie w każdej z tych pozycji, ale no tutaj Szubrycht robi chyba najgłębszy research. Jak już wspominałem, te książki bardzo się uzupełniają. Jakby ta książka Serca bicie bardzo dużo czerpie tutaj z Krótkiego Szczęśliwego Żywota. No a Szubrycht, jakby to wiadomo, chronologicznie, ale też bardzo dużo czerpie z dwóch pozostałych. I w takiej kolejności, jeśli ktoś chciałby je czytać, to myślę, że w takiej kolejności najlepiej to czynić. Po prostu chronologicznie kiedy się one ukazały. Dzięki temu ta wiedza sukcesywnie narasta, no i możemy się zgadzać z kolejnymi interpretacjami, ale nie musimy, ale mamy opinię dosyć wielu osób, jakby no jeszcze tutaj możemy sobie tego Kopra gdzieś dołożyć, pomiędzy może tutaj Szubrychta. Także to jest gdzieś pełny obraz życia Zauchy. I na przykładzie tutaj właśnie tej sytuacji w Lubece bodajże, gdzie artyści zostali oszukani i tam chyba nie było im zapłacone za któryś koncert. No i w tej książce jest tylko to wspomniane. Tutaj już jest troszeczkę więcej i dostajemy jakby już obraz, jak się z tym czuł Zaucha. No a u Szubrychta to już dostajemy w zasadzie bardzo szczegółowe informacje i jakbyśmy chcieli, to w zasadzie można po nazwisku już zidentyfikować tegoż człowieka. Także to pokazuje świetnie, jak te biografie stają się coraz bardziej szczegółowe. Ja widzę Zauchę jako człowieka rozdartego, czy artystę rozdartego i podobnie myślę, że miał Niemen, gdzie jakby on chciał eksperymentować, on chciał gdzieś tam jazzować, a jednocześnie rynek oczekiwał, czy otoczenie oczekiwało od niego popiku, po prostu jakiejś tam lekkiej nuty. I z jednej strony on gdzieś tam z Anawą nagrał tę genialną płytę, jedną chyba z ciekawszych płyt XX wieku, ale za którą nie mógł wyżywić rodziny. I to był jego dramat i zdawał sobie z tego sprawę, że okej, on może chcieć gdzieś tam jazzować, swingować, bujać się, no ale cała polska scena wtedy chciała tupać rocka. I to był właśnie dramat, że on jakby nie urodził się czy jego prime przyszedł w nieodpowiednim czasie. Druga rzecz, którą chciałbym tutaj jakby podkreślić, to jakby jego relacja z jego żoną Anią, bo ja to widzę właśnie jako taką relację szekspirowską, jakby oni od początku byli sobie przeznaczeni. Świetne są te sceny, kiedy się poznają, kiedy Andrzej mówi do, nie pamiętam, do swojego kolegi, nie pamiętam jego imienia, mówi: „Ej, idź poznaj mnie z tą dziewczyną”. No i jakby i on podchodzi do niej i mówi: „Andrzej chce cię poznać”. Jakby, bo Andrzej nie wiedział, jak zagadać, no podchodzi ten i mówi: „Andrzej chce cię poznać”. Jakby, no, mocno, mocno się za każdym razem uśmiecham, jak sobie przypominam tę opowieść, no jakby mistrz zagadywania, ale jakby no zagrało. Druga rzecz, jakby wracając jakby do ich samej relacji, to mimo tam, wiadomo, jakby żaden związek nie jest idealny, jakby też w trakcie wyjazdów Andrzeja gdzieś pojawił się ktoś bodajże w życiu Ani, to też jest gdzieś tam wspominane, ale jakby od początku do końca jakby oni byli sobie przeznaczeni, ta relacja ich też budowała wzajemnie, świetnie się uzupełniali i kiedy już Ani zabrakło, to Andrzej się rozsypał, no i w tę lukę weszła jako taka pocieszycielka właśnie Zuzanna Leśniak, ale to nie był jakby moim zdaniem romans aktywnie poszukiwany przez Zauchę, on po prostu był rozsypanym człowiekiem, którego bardzo łatwo było wtedy pozbierać, przytulić, żeby po prostu chłopa pocieszyć. I jeszcze jedna rzecz, jakby moim zdaniem ta cała dramaturgia i zabójstwo czy morderstwo Andrzeja Zauchy, to moim zdaniem to jest trochę taka, oczywiście to jest moja interpretacja, że to jest pewnego rodzaju samobójstwo cudzymi rękami. Jakby Zaucha też, to jest wspominane w obu książkach tych nowszych, on wspomina swojej cioci, która go wychowywała, bo matkę miał we Francji, że on dalej nie chce żyć, że brał ten rower, jechał na cmentarz do swojej Ani i on jakby nie widział sensu w dalszym życiu. Piasecki też o tym wspomina. Jakby to się cały czas przewijało, ale jednocześnie jakby pod namową cioci kazała mu, czy motywowała go do tego, żeby żyć, bo ma dla kogo, ale wydaje mi się, że po prostu, że jakby mimo lęku przed tym, co ma się stać, on miał świadomość, że ten koniec będzie dramatyczny i taki też był. I ja to widzę właśnie jako taką scenę niejako z Szekspira, z dramatu antycznego, gdzie On wie, co się wydarzy, a jednocześnie musi to zrobić. Nie, jakby przyjmuje życie takim, jakie ono było. Jakby może, mówię, to jest moja interpretacja, mogę się mylić, ale tak chciałbym to widzieć. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym tutaj jeszcze dodać. Zaucha to był wielki artysta, który miał wyrazisty gust muzyczny. On jakby w latach 90. on bardzo pozytywnie wyrażał się na przykład o Michaelu Jacksonie i gdzie wtedy już go gdzieś tam Jacksona uznawano za jakąś tam szmirę i tak dalej. I on miał odwagę powiedzieć, że kurczę, że Jackson to jest naprawdę król popu i w popie można też robić dobrą sztukę. I jakby Zaucha miał, mimo że był takim naturszczykiem, on nie był kształconym muzykiem, to miał odwagę też posiadania własnego wyrazistego zdania i za to też go cenię. I jeszcze jedna rzecz, jakby Szubrycht, jak już wspominałem, to jego życie Zauchy opisuje bardzo szczegółowo, on pokazuje, jaki to był właśnie takie jazzujące życie Andrzeja Zauchy i marzy mi się właśnie film biograficzny o Andrzeju Zausze, który pokazuje tę postać, jakby pomijając tę dramatyczną końcówkę, można by to życie zobrazować właśnie piosenkami Andrzeja Zauchy, które idealnie w niektórych momentach mogłyby się komponować. Jakby ja rozmawiałem nawet z osobami gdzieś tam z branży filmowej na ten temat i problem tam jest taki, że jakby było chyba już kilka scenariuszy na temat życia Andrzeja Zauchy, ale problem jest taki, że tam jest zbyt dużo znanych osób i byłby problem z prawami autorskimi. No niestety, ale ja miałbym też sam w głowie już ileś scenek, które można by tam gdzieś wpleść. No ale myślę, że jeszcze musimy niestety na to poczekać i czekam z niecierpliwością. Także tyle, jeśli chodzi o biografię, kilka biografii Andrzeja Zauchy. Polecam je, no w zasadzie wszystkie, a jeżeli ktoś chciałby się poznać jakoś tak w miarę pobieżnie z jego życiem, no to myślę, że to tu będzie tutaj ta serca bicie, a jeśli ktoś poczuje niedosyt, no to polecam Jarka Szubrychta Życie bierz mnie. No i to tyle, jeśli chodzi o tego wielkiego artystę. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Daj łapkę w górę, jeśli Ci się podobał i zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych treści. Dzięki, cześć.
Misie harcują, po lesie szarżują, wszędzie dziś słychać donośny ich śmiech. Zawsze zwycięskie, waleczne, rycerskie, każda przygoda zapiera nam dech. Zobacz sam, jak gumisie skaczą, Tam i siam, bo gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś. Abracadabra to czary i magia, sekretem jest przepis na gumisiowy sok. Pan Hokus Marokus dostarcza złych pokus, lecz misie zwyciężą, dla wroga to szok. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam. Bo gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś. Gumiś to fajny miś.